Cześć Wam kochani, witam Was po raz kolejny na moim kanale. Dzisiaj jest ze mną po raz kolejny Michał.
Cześć.
No i robimy dogrywkę rywalizacji. Ostatnią rywalizację przegrałam, Michał wygrał. No i dzisiaj będziemy się znowu...
Też.
<laughs> Dzisiaj nie wygrasz.
<laughs> A, czekaj.
<laughs> No czekaj, ja ci poczekam zaraz. <laughs> e, no i mnie wytrącił, nie, nie wiem co chcia-, chciałam powiedzieć. No i dzisiaj będziemy się znowu bić e, z drapkami. <laughs> I miejmy nadzieję, że dzisiaj wygram. No bo ostatnio Michał dwadzieścia pięć do dwóch wygrał, więc no hmm, spora przewaga. No ale to nic. Dzisiaj będziemy działać. I teraz tak, każdy z nas ma taki sam znowu zestaw. Platynowa. To jest Michała zestaw. Boom. Jeszcze jeden kurczę boom. A gdzieś mi się zgubił tam. No i te dwie za dwa euro, czyli w Michała w wkład to jest dwadzieścia cztery euro, czyli euro mniej jak ostatnio. No i u mnie jest to samo. No dobra. Michał, zac-, zac-, zaczynaj.
Du fängst an.
<laughs>
Nie, nie, teraz ty.
Ja mam zacząć?
Mhm.
Dobra.
No.
No to zaczynamy. Trzymajcie kciuki. Jeżeli Wam się podobają takie odcinki, to zapraszam do zostawienia subskrypcji, miłych komentarzy oraz łapeczek w górę. Oraz zapraszam na trwający konkurs na... Dokładnie, Jack. No, no jeszcze kot.
Komentarz, ha?
<laughs> um, jak to się nazywa? Zapraszam Was wszystkich do udziału w konkursie na Tipply. I teraz tak, jedziemy. Tu szukamy. Tu jest na zasadzie kółko krzyżyk. Tak. No, kto wygra dzisiaj kot? Ja, dobra.
Na.
<laughs> pięćset pięćdziesiąt i pięćset. No szkoda. Tu mamy dwa i dwadzieścia. No to tu jeszcze jest szansa. pięćdziesiąt i dwa. pięćset. No i mamy pięćdziesiąt euro, czy nie mamy? Ach, dwadzieścia.
A.
No nie ma, ale jest jeszcze jedna gra. Bank, worek, no to już przegrana. No niestety.
Ist das nicht ein bisschen dunkel?
Nie.
Okay.
Misia, zaczynasz.
No.
Znaczy jedziesz.
Da da da.
No. No i szukaj.
Hm.
Mm. Tylko wygraj, ej.
Pięć.
No. A to?
Ähm, pięćdziesiąt tysięcy. Hm?
Tysięcy.
No.
No, ale dobrze.
Pięć. Äh, mhm.
pięćset. Mhm. <laughs> Pięć sto, ty kombinatorze.
Pięć sto. <laughs> O.
<laughs> No, jakby tak pięćdziesiąt tysięcy wpadło, to ja cię nie mogę.
I co mamy? Dyszkę.
Dysz, dyszka?
Dyszka. Piątka. No i będzie pięćdziesiąt tysięcy?
Nie, e, to jest nic.
Nie. Nie dali. No a tu? Plik pieniędzy. Bank. No to nie ma. <clears throat> Bo tu na dole muszą być trzy takie same symbole. No i ja od tego teraz zacznę. I sprawdźmy. Euro. A, plik pieniędzy i plik pieniędzy. Szkoda. No i jedziemy tu. pięć euro, pięćdziesiąt euro i dwadzieścia euro. pięćdziesiąt tysięcy, pięćdziesiąt tysięcy i dwadzieścia. No niestety.
Macht zwar nie.
pięć, pięćdziesiąt i pięćdziesiąt tysięcy. No tak też nie ma, tak też nie ma. No niestety. Kolejna przegrana.
Ale teraz ja wygram.
Ale teraz? Tak.
A?
Nie ma szans.
A.
pięćdziesiąt euro, sto euro i sto euro. Szkoda. Co by tam masz? dwa euro. dwa euro? Będziesz miał dwa euro?
Ja, widzisz, widzisz?
Masz dwa euro. Kurczę, no, wykrakałeś, że wygrasz.
Jak mówiłem, ja wygram.
No.
O.
Ty to zawsze mówisz, że wygrasz i wygrywasz, ej. No i co tam jeszcze masz? No i tylko dwa euro, nie?
No czekaj.
Worek. Euro nie ma.
No okej.
No dobra, czyli Michał prowadzi dwa euro. <laughs> Dobra. Zdrapka z numerem dwadzieścia jeden. Może was troszeczkę przybliżę, tylko żebym was za bardzo nie bujała. Dobra. I teraz tak, za, numer dwadzieścia jeden zdrapki szukamy plików i rakiet. Rakieta mnoży razy dwa. I sprawdźmy. osiemnaście, siedem, osiem, dwa, jeden. Rakieta, super, czyli podwójna wygrana.
Hej.
Um, dziewiętnaście, dziewięć, trzynaście, jedenaście oraz dwa. No i co będzie?
Zero.
A, <laughs> zero, sam jesteś zero, ty. pięć euro, czyli dziesięć wygrane, super. Michał, teraz ty. No, nie musisz czystego robić.
Ale chcę.
Ale chcesz.
No.
No, będziesz coś miał, nic, nie? <laughs>
Hmm?
No, willst du was haben? Nie, nie, nie. No mów, co tam masz.
No.
Nie masz nic. <laughs> Ach, ty.
A jeszcze nie.
No jeszcze nie. No, dawaj, chociaż plik. Nie masz.
A, nie ma za co.
A, nie ma za co.
Nie.
<laughs> Numer dwadzieścia trzy.
Za co? Tak.
No i szukamy plików i rakiet. Na razie, na razie nie ma. Mm, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma. Też nie i no nie ma, niestety, ta jest przegrana.
O.
Misia?
Dobra. Szukaj swoich plików i rakiet. Jaki numer zdrapki masz?
Jeden, trzy, achso.
Nie. dwadzieścia dwa.
Mhm.
Mhm. U mnie dwadzieścia jeden wygrało. No i zobaczymy, czy będzie coś mój Fragles miał, czy nie. Nie, Fragles?
Czy jesteś Fragles? Nie wiem, co to jest, ale jesteś. A ja nie.
Ty jesteś Fragles.
A, a.
I co, nie masz nic? Buuu. <laughs> Dobra, i została platynówka z numerem dziesiątym. Michał ma chyba z jedenastką. No i sprawdźmy, czy będą siódemki. dwanaście, sześć, jeden, szesnaście, trzy, szesnaście, jedenaście, jeden, cztery, trzynaście, dyszka, piątka, dwadzieścia, dziewiętnaście, dziewięć, trzy, osiemnaście, czternaście, osiem i nie mam. Czyli u mnie została jedna, oj, <laughs> rakieta z pięcioma euro. Nie, z dziesięcioma euro, przepraszam, bo rakieta mnoży razy dwa. No, Michał ma jak na razie dwa euro, ale możliwe, że jego platynówka mu coś przyniesie.
Mhm.
No to trzymam kciuki, żebyś coś dużego wydrapał. Chcesz monetę?
Nie.
Dobra.
<laughs>
No to jedziesz. Dyszka. Ósemka. Dziewiętnaście. Nie ma. Piętnaście. Trzynaście. Nie ma. Nie ma.
Obok. <laughs>
Obok ją. Hmm. Jak na razie nic, jak na razie nie dajcie siódemkę. Ach, trójka.
A. Mhm.
Jedynka, szesnastka.
Nie.
Nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma i...
Puh, o, boli, czekaj. <laughs>
Nie ma.
A, nie mam nic.
Nie masz nic. No masz dwa euro, ja mam dziesięć.
O, ale szkoda jest.
No, czyli szkoda, bo duży minus znowu. No dzisiaj ja wygrałam, no to chociaż tyle fajnie.
No, gratulacje. <laughs>
<laughs> Bo wygrałam dziesięć euro, Michał dwa euro.
No.
Czyli jesteśmy bardzo dużo na minusie. <laughs> Niestety. No ale tak to bywa. Miejmy nadzieję, że te dwanaście euro uda nam się fajnie pomnożyć. No jeżeli nie, no to no, klapa.
Auf Deutsch sagt man Pech im Spiel, aber Glück in der Liga.
<laughs> A, mm?
Ah.
A, Michał mówi po niemiecku, ale to jest też taki sam, mamy, takie samo powiedzenie mamy też w Polsce, że um, jak to się nazywa? E, pech w grze, ale szczęście w miłości.
Oh.
No, więc e, kurczę, ani tu nie mam szczęścia, ani tu.
<laughs>
<laughs>
Ja?
Ich sag, dann habe ich Pech hier und da.
Dobranoc.
Dobranoc.
Naja.
No ja. <laughs> Nie no, żarty żartami. A mówię, może uda się nam pomnożyć te pieniążki na jakieś, jakąś fajną wygraną. Miejmy nadzieję. I tak jak już mówiłam na początku, zapraszam wszystkich zainteresowanych do konkursu na Tipply. Zachęcam, nie zmuszam, ale będzie mi niezmiernie miło, nam niezmiernie miło, ponieważ każda pięciozłotówka bierze udział w losowaniu, a no to będzie powiedzmy takie, no to będzie po prostu, jak to się nazywa, no pomoc w rozwoju mojego kanału, tak, żebyśmy mogli więcej drapingów robić i żeby więcej um, konkursów było, ale tak jak mówię, to jest tylko dla chętnych, nikogo nie zmuszam. Ale za wszystko, co dla mnie robicie, dziękuję z całego serducha. No i co? My żegnamy się na dzisiaj.
Jajco.
Sam jesteś jajco, ty.
<laughs>
My żegnamy się na dzisiaj i miłego popołudnia, wieczoru i do usłyszenia. Pa, pa!
Pa, pa.